Witam w kolejnym odcinku Opowieści o Świecie. Dziś chciałbym Wam opowiedzieć o największej zagadce ludzkości. Dosłownie największej, czyli o piramidach. A dokładnie o tym, jak zbudowano piramidy. Wyobrażacie sobie? 5000 lat temu je zbudowano. Przez 4000 lat były najwyższymi budowlami stworzonymi przez człowieka. Co roku 15 milionów ludzi je odwiedza. Każdy człowiek na świecie wie, jak one wyglądają. A nie wiemy, jak je stworzono. Znacie takie powiedzenie jak wersja oficjalna? Więc jak wersja oficjalna to jest tak jakby najbardziej popularne wytłumaczenie czegoś. No więc wersja oficjalna tego, jak powstały piramidy, jest taka trochę, jakby to powiedzieć, jakby ja może nie to, że w nią nie wierzę, ale coś mi w niej nie pasuje. No, niestety, jeśli ogląda to jakiś archeolog albo jakiś egiptolog, to już widzę te łapki w dół, bo jak można się nie zgadzać z wersją oficjalną? No, ale posłuchajcie sami. Uwaga, wersja oficjalna, jak powstały piramidy. Kamienne bloki użyte do budowy wydobywano w kopalniach kamienia, kamieniołomach. Następnie obrabiano te bloki, przycinano, wygładzano, następnie statkiem przewożono w okolice miejsca budowy. A potem przeciągano, używając lin i drewnianych sani już pod samą piramidę, a potem używając ich ramp, czyli pochylni, transportowano je w górę na odpowiednie miejsce już na samej piramidzie. No i niby tak na pierwszy rzut oka to wszystko się zgadza, ale jak się przyjrzeć szczegółom, to już nie aż tak bardzo. Raz. Kopalnie kamienia były jakieś 1000 kilometrów od piramid. To naprawdę daleko. Dwa. Egipcjanie nie umieli jeszcze robić takich dobrych narzędzi z metalu, z jakiegoś twardego metalu. Trzy. Niektóre z tych kamiennych bloków ważą nawet 80 ton. 4. Dokładność wykonania niektórych elementów jest taka, że nawet w dzisiejszych czasach trudno byłoby nam to zrobić. 5. Jeśli faktycznie do wciągania kamieni na górę używali ramp i pochylni, to ta rampa musiałaby być większa niż sama piramida. 6. Dokładność ułożenia tych kamieni jest taka, że nawet nie da się karty włożyć między nimi. 7. Pomieszczenia w środku są zrobione tak dokładnie i tak po prostu niesamowicie, że to po prostu nie mieści się w głowie, jak w ogóle można było to zrobić.
8. Najcięższy kamień w piramidzie znajduje się w komorze króla. Bardzo wysoko. Naprawdę nie wiemy, jak oni to tam wnieśli. 9. Różnica długości podstaw piramidy, wszystkich czterech, to jest mniej niż 1 cm. 10. Egipcjanie nie używali koła, nie używali wozów. No dobra, no to skoro nie byli tacy mądrzy i wszystko to umieli tak doskonale i dokładnie zrobić i naprawdę, to naprawdę ciągali te kamienie po piachu, nic mądrzejszego nie dali rady wymyślić. Pokażę Wam teraz jeden z takich ciekawych pomysłów i to ja naprawdę nie twierdzę, że to właśnie w ten sposób zbudowano piramidę, ale na tym przykładzie chcę Wam pokazać, że nasz mózg jest piękny, jest wspaniały, umie wymyślać różne bardzo fajne rzeczy. I Wy też musicie tak działać. Nie tylko wierzyć we wszystko, co Wam się pokaże, tylko myśleć. Wszyscy znamy to zjawisko, że wszystko w wodzie jest generalnie lżejsze. Można podnieść drugiego człowieka na jednym ręku, wyżej się skacze, każdy wie, o co chodzi. Również kamienie są w wodzie lżejsze. A jeśli się do nich jeszcze przyczepi jakieś balony, to będą tak lekkie, że może je podnieść nawet jeden człowiek. Egipcjanie takie balony robili ze związanych skór zwierząt, na przykład kozich, czy też ze świni. Wykuwali blok ze skały, przywiązywali kilka balonów i puszczali na wodę. Oprócz tego woda może bardzo pomóc, jeśli chcesz zrobić coś bardzo płaskiego. Po prostu wszystko, co wystaje nad wodę, skuwasz i otrzymujesz idealnie płaską powierzchnię. Ciągniemy potem te bloki kanałem, aż dochodzimy do tego tunelu prowadzącego aż do piramidy. Są tam specjalne bramy, żeby woda nie spływała z powrotem do rzeki. Wpuszczamy nasze bloki kamienne do środka. O, tak to działa. Kamień z balonikiem, tunel wypełniony wodą. Leci do góry, czyż nie? I tak to sobie pięknie samo wlatuje na górę. Nie trzeba nic wciągać, tylko trzeba w odpowiedniej kolejności otwierać i zamykać te bramy, żeby woda nie uciekała. Nie wierzysz, że to możliwe? To co, że mały eksperyment. To jest synek człowieka, który wymyślił tę teorię. I co? Pięknie leci na górę. Nie da się? Także nikt nie mówi, że właśnie tak to zrobiono. Ale na pewno można powiedzieć, że tak można by to zrobić. Egipcjanie słynęli z kanałów, z łódek. To był naród wodny. Wszystkie ich miasta były wokół rzeki Nil, największej rzeki świata.
No, jak zbudowali kolejny poziom, to dobudowywali tunel na górę, dobudowywali ściany i lecieli dalej elegancko i bez wysiłku. I co? Fajnie. Siedzieli sobie na słoneczku, w wodzie, w ogóle się nie męczyli. Normalnie sielanka. Nie dziwię się, że im się chciało to robić. Kto by nie chciał? Niestety, nigdy się raczej nie dowiemy, jak było naprawdę. Więc można sobie pofantazjować. Do zobaczenia w następnym odcinku. Specjalne pozdrowienia dla mojego kumpla z Egiptu, Beduina. Kiedyś się jeszcze spotkamy. Salam alejkum, Beduin.